Siemano ludzie, tu Zahet i ze mną jest.
Michel? Michel?
Dzisiaj będziemy nagrywać z Minecrafta, będziemy też grać w Lola może. Jak Michel się zgodzi, bo ja będę nagrywał.
Ja w Lola nie gram, dla mnie to jest głupi. Bez obrazu.
Może jeszcze z Happy Wheelsa będę nagrywać, chodźmy.
Z czego?
Z Happy Wheels taka gra, nie znasz tego. Rojo w to gra.
Roy?
No, Rojo. Aha, i no i zapraszam na mój kanał bardzo. I jak będą lagi albo nie będzie widać, taki szary trochę obraz będzie, to Sora... Kurde, nie, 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 o nie! Ej, pomożesz mi? Fuck.
No już idę, tylko że mnie laguje, do cholery.
O nie, dednę, dobra, w tym odcinku już od razu dednę. Czekaj, ja uciekam. Kurde, nie!
Jednego pana zauważam.
Nie!
Jest!
Kurde, ja dednę, ja dednę, ja dednę, ja dednę, ja jeść chcę, no.
Padł pająk!
Jeszcze. Kurde, ej, nie przeżyjesz. Ja też nie przeżyję, czekaj.
A.
Zabiją mnie. No zabij mnie dalej. Jest, zginąłem. Gdzieś to nie jest takie śmieszne, ale dobra. Żeby był koło kumpla. Chodź dalej. Micher.
Bo ja mam tego, czekaj, mam włączonego, to może dlatego, bo ja nie wiem, neta włączonego. Bo to lagi.
Dobra, chodź.
Poczekajcie chwilę, ja jeszcze raz wejdę na Minecrafta. Bo nie, to będzie lagowało.
Okej, i co za te głosy, bo u mnie jest ten taki głos. Czekajcie, ja mam ZW, bo coś teraz jest. ZW. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. Telefon do mnie...
I on mnie okłamał.
Właśnie, bo...
Nie powiem z czym.
A ja mogę powiedzieć, proszę.
Nie mów później, pod koniec. Będzie ciekawiej.
Kurde, ej, jak my mamy tam doskoczyć? O! <laughs> Dobra, już wiem.
No, kurwa, ale... Nie.
Laguje mnie, fuck, laguje mnie.
No szlak.
Mnie laguje.
Mnie też laguje. A czekaj, ja próbuję szczytować.
Ale mnie laguje. Jak? A dobra, tam. Już nie, a ty co ty robisz?
Szczytować chciałem. No weź, tego się przejść nie da.
Czekaj. Łe, no nie mogę tutaj set homa ustawić, łe. A tu mi mogę? Ej, tu też nie mogę, co za...
Oh, what the fuck? No i what the fuck? What is this?
I przecież tu żadnej nagrody nie ma.
Ej!
Parkour do...
Ej, nie, ej, nie graj, tu przecież tu nawet nie ma tego, a może jest tam ten, bo tam coś jest.
Nie ma, nie ma, bo ja szedłem, sprawdzałem. Dobra, i powiem wam teraz, jak on mnie knocił. No tak, on poszedł na ZW, ja myślałem, że się cały czas kręci i nawijałem, nawijałem, nawijałem i to się tak mi nie opłaciło, o cholera. Tak cały czas gadam, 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 a on kurde spauzował. Mi nawet nie powiedział, że to.
No bo telefon do mnie dzwonił, rozumiesz?
No tak, ale...
<laughs> Widziałem to.
Ale i tak mogłeś powiedzieć, że pauzujesz, a nie nie.
A ja to słyszałem, bo jak ja gadałem przez Skype'a, znaczy jak ja poszedłem odebrać komórkę, to słyszałem, że on coś tam nawija, a ja kurde, co to jest?
No what the fuck?
<laughs> Ej, przecież tego się nie da przejść, ej no! Tutaj trzeba jakoś na sprincie.
Bo jesteś dzieckiem i dlatego nie umiesz.
No ej, ale zobacz, ty to przeszłeś? Nie. Ale no zobacz, bo, ale no bo zobacz, ale zobacz, bo tutaj jest tak blisko glowstone, no to jak skoczysz, no to zobacz.
2, 7, 6, potrzeba.
Wegi tam się mało ciało. To jest tak... Jest! Przeszłem! Kurde.
Brawo, ja też.
<laughs> Ja nie mogę. A to trzeba tak, jakoś te...
Już nie. Więc proszę was o jeden zły komentarz, jeśli możecie, no to proszę was o jeden zły komentarz. Bym się, kurde, nauczył.
Kurde, co jest? Nie.
Wow, Ken.
Co?
A właśnie, Zachet, jedno pytanko. Po co zrobiłeś serwer, skoro i tak nikt na nim grać nie będzie?
Ja gram na nim. Tylko jak oczywiście ty wychodzisz, to ja wchodzę, nie?
Tak.
To jest dziwnie, bo przed chwilą też byłem na moim serwerze.
No tak, tylko że to jest beznadziejne, bo jest Hamachi.
Co? Lagi?
Hamachi!
Aha, no, Hamachi, dobra, no. No to też.
No a tego to już w ogóle nie przejdziesz. No i fuck.
Kiedyś mój kumpel VIPa dostał na parkurze, rozumiesz? To se to VIPa.
Uwaga, no!
Co, ej!
Jaki sam spójrz się w dół.
Jaki dead, ej. Ja zaraz tam będę. Uwierzysz, że ja tam zaraz będę? Nie! I co, mówiłem, że zaraz tu będę? Ej, ale super! Ej, jak tutaj przejdziesz, to przez tą ścianę to już ten. To tutaj, jak to przejdziesz tą ścianę, to jak spadniesz, to będziesz tą ścianę mógł jeszcze... To tam jest drabinka na tą ścianę i będziesz mógł jeszcze raz ten.
To jest raczej checkpoint. No nie, no to chyba są jakieś jajca.
Ej, tepnij się do mnie, wiesz, że...
Jak teraz będę...
Ej, gościu, a wiesz, że tutaj jest typy A? Typy A?
Nie czytaj sobie, co piszę.
Gościu, a wiesz, że tutaj jest typy A?
Tak, no to czekaj, stój. T, P, T, P, A, Z, A, A, H. Przyjmij zaproś.
Siema.
No, no.
<laughs> Jaki cheater!
Co?
No tepłeś się, nie, ja to zaakceptowałem, ale dobra. Bo chciałeś, nie, no to... Ja przechodzę parkour, no i... Fuck! Ej, ja zaraz spadnę! Ja zaraz się zabiję. A nie, jednak nie. Dziadzio się zabił znowu. No, który to raz już ja to widzę? Nie, no, co to jest? <laughs> Nie umiesz tam doskoczyć?
Ty, jak to?
Ej, co to miało być? Ale mnie laguje!
Jak?
Ej, dobra, my już będziemy musieli kończyć, bo już mnie laguje tutaj strasznie, to... Nara, bo i tak ten film już...
Nie!
Nara!